Biblioteka pod strzechą. Zapraszam.
Witaj, drogi słuchaczu. Stwór, o którym dziś ci opowiem, zwany jest Piwoszkiem. Piwoszek był złośliwym chochlikiem, czyhającym na swoje ofiary w pobliżu zajazdów. Kiedy dostrzegł strudzonego wielogodzinną podróżą człowieka, wskakiwał mu niepostrzeżenie za kołnierz i namawiał na spożycie piwa. Człowiek, który uległ pokusie, często tracił całe swoje oszczędności, gdyż przechylał kufel za kuflem. Pijany niejednokrotnie, za namową piwoszka, wszczynał w oberży awantury. Czasami kończyło się to wyrzuceniem tego nieszczęśnika z lokalu, a czasami utratą przez niego zębów, kiedy zaczepił niewłaściwego klienta. Bywało też tak, że pijany tracił życie. Morał z tego taki. Kiedy nachodzi cię ochota na piwo, drogi słuchaczu, lepiej zerknij za swój kołnierz, bo możesz stracić pieniądze, zęby i godność. A jakie są twoje doświadczenia z piwoszkiem, drogi słuchaczu? Napisz w komentarzu swoją ciekawą historię. Do następnego. Cześć!